Cześć ekipa, witam Was Penchard w kolejnym odcinku serii NIEUnbox, czyli serii, w której chciałbym na Waszych oczach rozpakować to, co ostatnio pojawiło się w retrokoncie, którego jednak rozpakowania zrobić no niestety nie mogę, gdyż z natury jestem niecierpliwy, przeważnie to, co do mnie przychodzi, nie jest w stanie przetrwać do samego unboxingu, po prostu wszystko otwieram dużo wcześniej. A jak wiadomo, raz rozpakowanej paczki ponownie rozpakować się już nie da. Znaczy da się, ale to nie w moim stylu. Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak zaprezentować dziś wam to, co już rozpakowałem <laughs> dużo wcześniej. Proszę o to ponownie pokręcona definicja mojego nie-unboxingu. I tak oto dziś na stół trafia konsola PS1, którą dosłownie chwilę temu kupiłem od widza, konkretnie od Goldbikera. A która to konsola? No przecież nie jest jakimś egzotykiem, więc dlaczego postanowiłem, że wam ją pokażę? No cóż, tutaj za tym wszystkim stoi stan tej konsoli, który jest po prostu świetny. Który to stan ma też dodatkowe inne znaczenie, ale o tym w swoim czasie. Zatem jeżeli jesteście gotowi, to jak zawsze oraz wszystkich oczywiście chętnych, zapraszam. Na początek, zanim przejdę do tego rozpakowywania tej folii, która mi jeszcze się ostała, krótkie info, dlaczego zdecydowałem się na zakup kolejnej konsoli PS1, skoro jedną już mam i to od Darka z kanału Salon Gier. Otóż podjąłem decyzję, że konsola od Darka będzie robić u mnie za takiego woła roboczego, konia pociągowego, czy jak to tam zwał, tak zwał, czyli konsola, która będzie używana do odcinków, do materiałów, jakie będę używał na tym kanale. Natomiast ta konsola będzie służyć do stania tam na regaliku i do podziwiania. Oraz od czasu do czasu do serwowania gier na live'ach, ponieważ w niej laser jest w stanie idealnym i czyta każdą płytę bez żadnych zacięć, bez żadnych zwisów i innych tego typu rzeczy. I taki mam plan. A czy to dobry plan? No cóż, <laughs> to wszystko oczywiście jak zawsze czas pokaże. No dobra, to teraz przechodzimy do prezentacji konsoli. Dobra, może słuchajcie, nie będę zmieniał kadru, nie będę pokazywał wam tutaj widoku ze stołu i tak dalej, i tak dalej. Po prostu rzucę was teraz zdjęciami, będę brał po kolei, będę opowiadał. Zatem to, co udało mi się zakupić od Goldbikera, to jest karta pamięci, taka bardzo fajna, czarna, nieoryginalna, nie ma to dla mnie znaczenia, jest karta pamięci, jest fajnie, jest bardzo dobrze. Kolejna rzecz, to jest już moja karta pamięci, oryginalna z mojego playa, tylko dlatego, że tu mam save'y na niej, także to jest moja karta pamięci, to jakby nieważne. Mam jeszcze taki kabelek oto sygnałowy, oczywiście kabelek kompozyt, oryginalny do konsoli kabelek kompozyt, którego dziś kabla będziemy używać, czyli będzie sygnał dzisiaj z kompozytu serwowany dla Was, dlatego że chcę zrobić ujęcie na telewizor. Wrzuty z grabera jakieś tam zamontować, też zobaczymy. Zatem dziś będzie sygnał z kompozytu, jest kabel kompozyt w bardzo dobrym stanie, nieważne. Jest zasilacz.
Z tym, że zasilacz jest darkowy, <laughs> z darka konsoli, że tak powiem, bo do tej konsoli był zasilacz tą przejściówką, bo chyba angielska wersja tej konsoli jest. A tutaj jest zasilacz od tej konsoli, którą kupiłem od Darka, gdyż ponieważ zasilacz jest taki sam. Także jaki jest zasilacz? Każdy widzi, jakby nie ma znaczenia. Dobra, to może teraz przejdziemy do pada. Słuchajcie, padzik oryginalny od konsoli PS1, czyli kolor biały. Jest po prostu biały jak biały, normalnie cały biały. Nie szary, bo mam też szarego, proszę bardzo. Nie wiem, czy będzie widać. Jest różnica? Jest różnica. U góry szary. Widać to, dobra, nieważne. Pad od Playa jedynki PS1. Czym się charakteryzuje? Że to jest biały, oprócz tego to jeszcze ma malutką wtyczkę. Nie taką dużą jak miał oryginał. Oryginał i od PS1. Taka jest różnica. Dobra. Zatem jak wygląda padzik? Bo to wam opiszę. Padzik jest w świetnym stanie. Jest delikatnie pożółknięty. Gdzieś tutaj z boku tak to widać, delikatnie jest różnica między górą a dołem obudowy, ale to w jakim jest stanie, to po prostu mnie zachwyca. Krzyżak jest delikatnie, widać, że używany, ale jest po prostu, no, fakturę jeszcze ma ten krzyżak, jest świetny. Grzybki w ogóle nie są w żaden sposób zjechane. W żaden sposób. Świetnie to wszystko działa. Przyciski trójkąt X, kwadrat i kółko pracują idealnie. Świetnie. Te tutaj triggery też bardzo ładnie. Sam pad jest czyściutki. Goldbiker pisał, że konsolę ma chyba od nowości, czy coś takiego, nie wiem. W sensie kupił ją, pograł troszeczkę, leżała w szafie i po prostu ja ją nabyłem. Także hej, widać, padzik jest bardzo, ale to bardzo mało używany. Jest w świetnym stanie, ma dłuższy chyba kabel niż oryginał. Na pewno ma cieńszy kabel. Zdecydowanie niż oryginał. Też jest oryginał, tylko pierwsza wersja jego. Dobra, lecimy z samą konsolą. Konsolka prezentuje się, no jak wygląda PS1 wszyscy wiedzą, to jakby chyba nie ma o czym rozprawiać. Natomiast to jaki jest stan, tutaj oczywiście będzie porcja zdjęć, jaki jest stan, to jest masakra. Ona oczywiście ma z góry drobne ryski, z tego co widzę, ale <laughs> takie ryski. Konsola, którą mam od Darka, troszeczkę więcej przeżyła niż ta konsola. Zdecydowanie więcej. No tutaj to jest świetnie. Jest delikatnie pożółknięta tutaj na otwieraniu klapki, to widać, na tym przycisku. Delikatnie tutaj może, ale tak sama z siebie tutaj wszędzie. Stan idealny. Jak na wiek jej, stan jest idealny. Powiem tylko tyle. Otwieramy klapkę, laser tu tacka. Wszystko jest ideał, że tak powiem. Laser czyta płyty idealnie. Zero zacięć. Zaraz zresztą zobaczycie, bo mam ze sobą oryginał i jedną gierkę, która jest niekoniecznie, bo konsola jest otwarta na różnego rodzaju płyty, <laughs> tak to nazwę. Zatem za chwileczkę będą testy. Laser jest w stanie idealnym, nic tutaj nie jest wyjechane, wszystko pięknie, ładnie to wygląda. Front złącza tutaj, wszystko ładnie. Od spodu, wiadomo, tutaj informacje podstawowe Sony, model SCPH 102. Jakie to ma znaczenie, nie wiem. I mamy plombę, która oczywiście jest otwarta, uszkodzona jest plomba, ale w tym miejscu mam przyklejoną taką naklejkę Tools. Czyli konsola jest jakby, jak mówiłem, otwarta na kopie zapasowe, natomiast przerobiona była kiedyś przez kogoś, kto po prostu zakleił ją w tym miejscu ponownie, czyli nigdy więcej w niej już nie było nic grzebane. I tak ta konsolka się prezentuje. Jest po prostu świetna, masakrycznie fajna jest, w stanie Ja nie wiem, GoldBiker, ty jej używałeś w ogóle czasami? <laughs> To jest dobre pytanie, czy ty jej używałeś? Nie wiem, napisz mi, czy ona była w ogóle używana przez ciebie, bo jest świetna. I dlaczego to jest dla mnie takie ważne, żeby była świetna? No bo jak mówiłem, będzie stała na regale, będzie robić za ładne oczka. Ładne oczka będzie robić tam <laughs> do nas wszystkich. Natomiast jest jeszcze jedna informacja, którą chcę się z wami podzielić, ale to pod koniec tego odcinka. Teraz robimy testy, czyli tak jak mówiłem, ustawiam cały swój sprzęt tutaj i pokażę wam, jak to działa, jak czyta płytki, a czyta bardzo dobrze, także cięcie za momencik, wracam. No dobra, słuchajcie, konsola odpalona, płytka oryginalna w napędzie. Jak widzicie, gra Soul Blade. Dlaczego ta gra? Tą grę wybrałem, ponieważ płytka z tą grą była mocno zjechana. Była na regeneracji. Dzięki Cezaremu udało się ją przywrócić do stanu używalności, bo wcześniej nie było mowy, żeby cokolwiek było w stanie ją w ogóle odczytać. Dziś działa, ale swoje przeżyła wcześniej. Regeneracja nie załatwiła w 100% sprawy i konsola musi być naprawdę w dobrym stanie, żeby była w stanie tą w ogóle płytę obsłużyć, odpalić. Także zobaczymy. Na pewno start będzie długi, a co dalej się okaże. Zamykamy klapkę. Pad w dłoń i lecimy. I patrzymy, czy to w ogóle pójdzie. Jeżeli intro będzie działało bez żadnego problemu, to pójdzie. Działa. Słychać taką pracę napędu. No ta płytka swoje przeżyła. Troszeczkę szkoda katować, powiem szczerze, ten laser tą płytą. No ale spróbujemy. Widzicie, jaki jest czas oczekiwania. To robi swoje, ale jak widzicie, poszło.
namco.
Przełączenia grabera oczywiście. I mamy intro. Zobaczymy, czy intro przytnie. Działa dobrze. Ale słychać, nie wiem, czy słyszycie, jak ten napęd działa. No, to jest. Ale dobra, ale hej, ale co, ale lecimy, zobaczymy. Jak na razie interko nie tnie, bardzo dobrze. Jest jeden krytyczny moment, w którym konsola przycinała zawsze mi. Każda jedna, każdy jeden play. Jak pojawia się Waldo, a zobaczymy. Dojdziemy do Waldo, jak się nie zatnie, to wyłączam intro i przejdziemy do gry. Zobaczymy, jak to się uruchamia. Ale wydaje się być wszystko ok. Bardzo ładnie to działa, bym powiedział. No właśnie. I tu będzie teraz ten moment taki krytyczny dla tego intra.
Nie, jest dobrze. Wszystko gra i buczy. I teraz. I tu był taki motyw, jak zmienia się i widzimy Ninę? Nina? Nie. Jak ona ma? Nie wiem. W tym momencie. I było przycięcie. Mylą mi się postacie w ogóle z Tekkenem. Pięknie to działa. A w laser w tym miejscu bardzo głośno słychać. Oj, słychać. W tym miejscu ta płyta ma swoje. Nie z Waldo, tylko z tym, z nim. Dobra. Jest, nie, Waldo. W tym miejscu się przycinało ostro. Działa dobrze. Lecimy. Zmiana. Dobra, sprawdźmy.
Welcome to the stage of history.
Welcome to Stage of History. Dobra, no to co? No to. Mitsurugi z Waldo. Jedna walka, bo jak już odpaliłem, to sobie zagram. <laughs> Wiadomo. Czas oczekiwania nie jest długi. Bardzo ładnie. No dobra, nie ten zawodnik. No i bardzo dobrze.
Grueling battle ended with the victory.
Działa jak należy, bym powiedział. Tak jest.
Battle 2. Fight.
Pyk, pyk. A z tego nie wyciągnę go, zapomniałem.
The grueling battle ended with the victory.
No dobra, nieważne. No dobra, widzicie, działa. Jeszcze jedną postać, a może jeszcze z Mitsurugi, dobra. Zagram sobie jeszcze raz, pozwolicie.
Battle 1.
<laughs> Przecież nie byłbym sobą, gdybym nie zagrał. Joypad pięknie działa. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo precyzyjny pad pięknie ściągnął.
The grueling battle ended with the victory.
Precyzyjny pad to jest coś ważnego w tej konsoli, a ten działa bardzo precyzyjnie, bardzo fajnie łapią te przyciski. Świetnie, pierwsza klasa. Wszystko działa dobrze, jak widzicie. Jestem przeszczęśliwy. I leżeć. No dobra, uruchomiło się. To teraz uruchomimy grę, kopię zapasową, żeby pokazać Wam, jak to będzie działać.
Grueling battle ended with the victory of Mitsurugi.
I na grę zapasową, kopię zapasową na grę z kopii zapasowej wybrałem sobie grę Skullmonkeys, bo ta muzyka jest z płyty i to się potrafi mocno ciąć. Zobaczymy, czy to pójdzie. Pewnie będę musiał, jak robię reset, będę musiał zrobić cięcie w tym momencie, ale się zrymowało, także wracam za moment, jakby coś. No witam po krótkiej przerwie. Płytka z grą już na pędzie, jakby widok mało ciekawy, ale hej, jest jak jest, zamykam klapkę, zobaczymy. Pad w dłoń, odpalamy. Jak to się rusza? Bardzo ładnie.
Idzie? Bez problemu. Darka konsola miała ten problem, że gdy z tego menu uruchamiałem płytę, to zawsze było, że nie idzie. A tutaj bez problemu rusza. Nie wiem, czego kwestia to jest w tamtej konsoli, ale tu jest ok w każdym razie, tak? Przełączenia grabera jak zawsze, bo ten Elgato to jest niezły, traci w ogóle sygnał. No nic, trudno, jest jak jest. No i tutaj obcięty jest ekranik, ja widzę, przepraszam. Quick. Muszę zrobić 4 na 3. O, przepraszam. Poprawimy sobie ten obraz ino. Obcina mi nieładnie, pod Commodorka 64 było dostosowane, także rozumiecie, wiecie.
Bad man fell from the sky.
Interko bardzo fajne. Ale lecimy z grą. Intro może zacznę sobie jakieś przy okazji, jak będę w to grał. Jakość z kompozytu na graberze jest jaka jest, także no niestety. W tym momencie już było przycięcia na konsoli Darka tutaj. Jak będę w menu, przepraszam. A muzyka jest świetna w tej grze, tak a propos. Pim, pam, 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 pam. Start game. Kto zna skullmonkeys? Łapa w górę. <laughs> Świetna giera. Ej, skullmonkeys jest po prostu przecudowną grą. Jak miałem Play 1, ja poznałem już ją później. Później, jak już Play 1 nie miałem u kumpla. I kurczę, była mega. Jak tu ciemno. A przepraszam bardzo, przepraszam. Zaraz to poprawimy. Co tu tak ciemno się zrobiło? Momentos. Zdecydowanie lepiej. Proszę, letymy. No, oczywiście w skullmonkeys zbieramy kuleczki, zbieramy jakieś ochraniacze. Te kuleczki jak 100 sztuk to dają nam życie i te małpy są niezłe. Fajnie się drą. Grafika jest świetna. Skullmonkeys to jest druga część. Clayman, Neverhooda, no Clayman, Neverhooda po prostu. Gdzie tu jest bieganie? Nie, panie, nie tu. Cyk, tu jest bieganie. Skullmonkeys na pewno pojawi się na live'ie, bo ta gra musi się pojawić na live'ie, bo jest tak dobra, że nie ma możliwości, żeby jej tam nie było. <laughs> Po prostu. Checkpointy. Pyk. Zagram chwileczkę. Jak ktoś nie zna skullmonkeys, to chociaż pierwszy etap pozna. Na tą chwilę. Pyk. Muzyka gra. Robi to dobrze. Czyli jest dobrze. Czyli bardzo dobrze. <laughs> Jest jak jest. O nie, o panie. No, jak mam to takie nad głową, takie coś mi świta tam, to mogę dostać raz od takiego małpiszona. No macie. Drugi raz jak dostanę, to już jest out, to już jest no zgon.
Mam strzały, ale wykorzystałem. Strzały rzucamy takim zielonym glutem jakimś w tym etapie akurat, bo w innych etapach jest inaczej. A tutaj jest jak jest. Ui, jak dużo ich rozdeptujemy, to on właśnie krzyczy. Przeszczęśliwy. Squirrly, squirrly, nie wiem co to jest, nie doszedłem jeszcze do tego. I mamy pyk, zaliczony etapik. Taka to jest gra skullmonkeys. Kto zna skullmonkeys, ten będzie wiedział, co to za gra. <laughs> Tak mi się tam mówi. Dobra, i mamy kolejny etap. No ale kurczę, słuchajcie, no graficznie skullmonkeys jest świetne, a konsola czyta bez problemu, radzi sobie z tym bez żadnego ale, co mnie bardzo cieszy, także GoldBiker świetnie. Po prostu świetnie, dzięki tobie bardzo, ale za chwilę jeszcze do tego tematu wrócimy, bo będę robił podsumowanie. Rozdeptam jeszcze parę małpek. W tej grze wkurzają tylko te małpy, które tak drą ryje. Ale no. Ale no. Pyk. Ui, <laughs> Świrus. Świrus clayman. Je, jak ja tą grę lubiłem, powiem wam. O, is gone. Dobra, słuchajcie. To było na tyle. Kolejnej kopii zapasowej nie będę uruchamiał, bo tylko miałem na celu pokazanie, że kopie zapasowe czyta konsola bardzo dobrze. Dobra, słuchajcie. Pokazanie, w sensie sprawdzenie z wami razem, nie pokazanie. Dobra, to co? Cięcie, robimy drobne podsumowanko. Jak widzicie, konsola działa, robi to bardzo dobrze. Laser w świetnym stanie, konsola w świetnym stanie. Czego chcieć więcej? Dzięki GoldBiker za to, że dałeś mi znać, że masz taką konsolkę, bo szukałem na Allegro, na OLX-ie i jest tych konsol sporo. Generalnie ciekawostka, sam pad oryginalny do PS1 jest dużo droższy niż ten do PSX-a, do Playa 1. Nie wiem dlaczego tak jest, ale tak jest. Może dlatego, że jest, podobno dlatego, że jest ich bardzo mało. Ale no masakra, nie? Także są bardzo drogie. Dobra, generalnie teraz tak, dlaczego o tym mówię, o tej jakości i tak dalej? Słuchajcie, bo jakiś czas temu rzuciłem post. Chyba na Facebooku, ale też chyba był... Nie, tylko na Facebooku rzuciłem post. Czy nagrałem film? Już nie pamiętam. Albo tutaj dla społeczności było w dziale, nieważne. GoldBiker dał mi znać jakiś czas temu, że posiada na sprzedaż parę sprzętów. Były Playe dwójki, ma jakieś konsole do sprzedania i tak dalej. I napisał mi, żebym dał znać, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, wam, widzom, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to może się do niego zgłosić i może nabyć fajny sprzęt, naprawdę fajnym stanie. Wiem z tego co wiem, to Diamond PC kupił Playa dwójkę, w bardzo fajnym stanie, Slimkę. No ja kupiłem tego Playa i tutaj pokazuję wam jego stan, dlatego żebyście zobaczyli, jakie sprzęty ma GoldBiker. Nie, to jest pierwsza klasa. Dlatego, słuchajcie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany zakupem jakiejś konsoli, nie wiem co ma GoldBiker, ale w opisie pod tym filmem zamieszczę mail do niego, możecie się kontaktować. Jeżeli jesteście czymś zainteresowani, piszcie, może coś będzie miał akurat dobrego.
W fajnych cenach, powiem od razu. I to nie jest tak, że to była cena może dla mnie fajna. Generalnie cena tej konsoli była fajna, bo nie powiem wam, ile zapłaciłem, ale zapewniam was, że zapłacicie tyle, ile byście zapłacili tę konsolę na OLX-ie. Z tym, że tutaj macie sprzęt pewny, sprawny, ładny, a na OLX-ie kupujecie, sprzedam konsolę, nie wiem, przywiozłem, nie wiem, nie uruchamiam, bo nie ma zasilacza. Nie mam gry, włącza się. Włącza się, nie mam gry. Tego typu rzeczy. Oczywiście są też ogłoszenia, które ludzie wiedzą, co sprzedają, ale tamte konsole są droższe niż to, co ja zapłaciłem za PS1. Zatem zachęcam Was do kontaktu. Polecam. Dzięki Goldbiker jeszcze raz za to, że dałeś mi znać, że masz taki sprzęcik. No cóż, będziemy się bawić dalej bezstresowo tym razem. Darka konsola wymaga podkręcenia laserka, nie jest idealnie, ale jest lepiej, natomiast tutaj wszystko działa jak należy. Także spoko, dzięki Tobie bardzo. Także, no cóż, w tym odcinku było na tyle. Jeżeli ktoś zainteresowany, zachęcam do kontaktu z Goldbikerem. No tak, i to było tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam Was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.